Hej wszystkim, z tej strony ten kartonowy, witam was wszystkich w nowym odcinku The Supermarket Simulator. I tak, możecie mi pisać, jakie gry chcecie, tak jakby, żebym nagrywał. To może się skuszę i no, kupię je albo coś takiego i nagram je. Albo ten i też w sumie nie wiem, jak to powiedzieć. Wchodźcie na mojego Discorda i to tyle, a my... Gdzie to jest? To jest nasz sklep. A my otwieramy nasz sklep. Ostatnio kupiliśmy nową licencję i kurde nic nie mamy i to trochę... W sumie... Zamknę sklep, bez sensu było otwierać sklep, jak już nam czas leci. A my tutaj musimy pokupywać nowe rzeczy, bo patrzcie, ile my tego mamy. A, bo my... Ile my mamy hajsu? A, bo tylko mamy 78. No to... No i oczywiście zmniejszona grafika prowadzi do takiego czegoś, jak tam było. 0,52. Jak zrobić 52? You've got a... Also, co? Czekaj, czekaj. We buy 12 Tia Black. Do you want to sell? Not ten no stock. Nie, niestety nie mogę. To tu takie rzeczy jeszcze są, Matko Boska. Nie wiem, jak zrobić 52. 52. Nie wiem, jakim cudem to jest 52, ale okej. Mordo, co ma ser? No, muszę jakoś oddychać, żeby nie było takiego. No, bo to głupio brzmi. Tylko, no właśnie, jak nosem oddychasz i nic nie mówisz, to też tak głupio brzmi. No oczywiście dla mnie, bo to moje słuchawki w ogóle nie wyciszają. Czy coś takiego. 2,85. No i nie ma ścinek, no. Jestem Darth Vader. <laughs> Warto przychodzić do sklepu, w którym Darth Vader ten robi ci, znaczy no, kasuje ci Darth Vader ogólnie, tak jakby. Muszę pracownika zatrudnić, bo wtedy to... Czemu ty tyle dajesz? Oh, no i czego ty się rozglądasz? No bo nie mam tego, no. Weź. Nie mam tego, no i no. Oj, nie wiem, jak to w sumie mam zrobić. 60 dolarów. Czemu? Znaczy, nie, 60 dolarów. Oj, oj, oj.
Nie wiem jak to... Nie wiem, jak stąd zabrać. Stracę! No matko boska, ja jestem deklem, no nie to wziąłem, chciałem o to wziąć, no. Zrobię tak. Na balansie jestem 89 i mu nie wydałem mu, dobra, nie no, jestem Sigmą, jestem Sigmą. Szybciej przychodź, ty jesteś, ty powinieneś się umyć, no spójrz sam na siebie. On jest brudny. Bardzo brudny jest, już, poczekaj, spójrzcie to, jaką ma brudną, brudną głowę. Brudne oczy, nie wiem, czemu z dwóch stron są takie oczy, <laughs> ale okej. O, jak ja nienawidzę tej pracy. Nie chcę już tu być, bo zabierzcie mnie stąd, proszę. Gotówką, gotówką, proszę, gotówką. I gotówka. Ile ona? 27. No to musimy tak robić. Płaci 27, 60, no to ja muszę 2760 tych dać. Oj, będzie dużo.
5, 5, 5, 5, 1, 1, 5, 5, 5, 10, 10, 10, 5, 10. Moim zdaniem to jest głupie, że jedno, że koszulki są większe niż takie koszulki. No jak będzie mniej więcej 27, to będzie 23, to zwracam. Okej, mam 23, dodam jeszcze 50, 30, oj, musimy znowu 1, 4, musimy 400 tego dać. A to będzie za dużo.
Dobra, widzowie, sami widzicie, że mamy 166 i 40 kasy. Tak. Dorobimy do 200 w następnym pewnie odcinku. A ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Psst, wchodźcie na mojego Discorda, bardzo was proszę. I zapraszam do następnego odcinka.